Zadanie 6.51. Wyznacz liczbę a, dla której proste k i m są prostopadłe. Znowu sięgamy do tablic matematycznych. Na stronie 24 mamy informację, że dwie proste o równaniach ogólnych a1x dodać b1y dodać c1 równa się 0 i a2x dodać b2y dodać c2 równa się 0 są prostopadłe wtedy, gdy zachodzi taki warunek. Jak pomnożymy sobie te pierwsze, czyli a1 razy a2, dodamy do tego pomnożone drugie, b1 razy b2, to otrzymamy 0. Z tego będziemy tutaj korzystali. Więc nasze a1 to jest tutaj w pierwszym równaniu minus a razy a2, czyli przy x z drugiego równania a plus 1. Dodać b1, czyli przy y w pierwszym równaniu 3 minus a, razy b2, czyli to, co przy y w drugim, czyli tam nie ma nic, czyli razy 1, możemy sobie to zostawić, to się równa 0. Opuszczamy nawiasy, minus a razy a będzie minus a kwadrat, minus a razy 1 jest minus a. Tu mamy dodać 3, odjąć a równa się 0. I redukujemy minus a kwadrat, minus a minus a to będzie minus 2a, dodać 3, to się równa 0. Możemy obie strony pomnożyć przez minus, żeby za dużo tych minusów nie było, przez minus 1, żeby się zmieściło. To zrobimy sobie tu miejsce. I otrzymamy a kwadrat plus 2a minus 3 równa się 0. To jest równanie kwadratowe. Obliczamy delta. Tak, delta, czyli b kwadrat minus 4ac, a to się równa b kwadrat, czyli 2 do kwadratu jest 4, odjąć 4 razy a tutaj jest 1 i c minus 3. To się równa 4 minus minus da plus, 4 razy 3 12, 4 plus 12 jest 16, pierwiastek z delty jest pierwiastek z 16, czyli 4. I obliczamy a1, czyli minus b minus pierwiastek z delty przez 2a i minus b, czyli minus 2 minus 4 nad 2 razy przed a nie ma nic, czyli razy 1. A to się równa minus 6 drugich, czyli minus 3. I a2 Podobnie minus b, tylko tutaj będzie plus pierwiastek z delty nad 2a, to się równa minus b, czyli znowu minus 2, plus 4 nad 2 razy a, czyli 2 razy 1, minus 2 plus 4 to jest 2 nad 2, czyli 1. W tym wypadku mamy dwie możliwości, czyli a jest równe minus 3 lub a jest równe 1. Jeśli podoba Ci się to, co robię, polajkuj, subskrybuj, żeby Ci nic nie umknęło. I zostaw komentarz, które zadanie chciałbyś, żebym rozwiązała.